Dzień dobry Państwu. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, w którym się obecnie znajdujemy, to jednostka organizacyjna powiatu pabianickiego zajmująca się szeroko rozumianą pomocą społeczną. W obszarze naszych działań są domy pomocy społecznej, jest piecza zastępcza, ta instytucjonalna, czyli placówka opiekuńczo-wychowawcza w Proszowicach, jak i nieinstytucjonalna, czyli rodziny zastępcze, rodzinne domy dziecka. Dysponujemy również funduszem z Państwowego Funduszu Rehabilitacyjnego Osób Niepełnosprawnych, które, który przeznaczony jest dla osób niepełnosprawnych, ale bardzo ważną sferą naszej działalności jest również orzekanie o niepełnosprawności. Ze mną są przedstawiciele poszczególnych komórek, jest dyrekcja Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, czyli pan dyrektor Jarosław Garbowski i pani wicedyrektor Zofia Krieger-Kozłowska i pani przewodnicząca Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności, pani Elżbieta Molenda. I ci państwo przybliżą szczegółowiej zakres i obszar naszej działalności, powiedzą, w jaki sposób można skorzystać z naszych usług, czym się zajmujemy, tak jak aby państwo, jak przyjdziecie do Powiatowego Centrum, żebyście byli po prostu szybko, sprawnie i zadowalająco załatwieni, obsłużeni. Bardzo proszę o zabranie głosu pana dyrektora Jarosława Grabowskiego.
Obecnie w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Pabianicach są realizowane trzy projekty współfinansowane ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Pierwszy projekt to Pracuś. W ramach tego projektu możecie się Państwo zgłaszać do nas do wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego, to znaczy łóżka rehabilitacyjne, wózki inwalidzkie, elektryczne, ręczne, rotory kończyn dolnych, górnych i tak dalej, i tak dalej. W ramach drugiego projektu Razem damy radę i właściwie on jest połączony z trzecim projektem Lepsza Przyszłość. Udzielamy wsparcia rodzinom zastępczym, wychowankom placówek opiekuńczo-wychowawczych i też otoczeniu wokół tych rodzin. Do nas zwracają się również cudzoziemcy posiadający status uchodźcy, repatrianci i, kart, i, i Karta Dużego Polaka również jest realizowana w P C P R. Tutaj podpisujemy stosowne umowy na integrację tych osób tutaj w naszym środowisku i przeznaczane są też pomoc finansowa, jak i też niepieniężna poprzez naszych pracowników socjalnych, jak również przez radcę prawnego.
Oprócz tego oczywiście podstawową tutaj naszą działalnością, jedną z podstawowych, to jest piecza zastępcza. Obecnie na terenie powiatu pabianickiego funkcjonuje pięć placówek opiekuńczo-wychowawczych, czyli tak, tak zwana piecza instytucjonalna, jak również jest sto pięćdziesiąt rodzin zastępczych, w którym przebywa około dwustu dzieci. Jest, mamy siedem rodzin zawodowych, w tym trzy specjalistyczne, czyli takie rodziny, które pobierają wynagrodzenie. Istnieje również rodzinny dom dziecka, który w dniu dzisiejszym, w którym w dniu dzisiejszym przebywa dwunastu wychowanków. Oczywiście również świadczymy pomoc psychologiczną, pomoc koordynatorów pieczy zastępczej, pomoc socjalną. Yy, prowadzimy różnego rodzaju terapie, kursy dla kandydatów na rodziców zastępczych, yy, szkolenia. Wszystkich zapraszam chętnych do tego, aby udali się do Powiatowego Centrum lub przedzwonili do naszych tutaj specjalistów w celu uzyskania bardzo kompetentnej informacji na temat funkcjonowania całej naszej jednostki.
W ramach współpracy z PFRON-em P C P R właściwie daje olbrzymi wachlarz dofinansowań dla osób z niepełnosprawnościami. Dotyczy to dwóch różnych dziedzin. Rehabilitacji społecznej i poza tym istnieją dodatkowe programy, które są indywidualnymi programami dodatkowymi właśnie z budżetu państwa. Wszyscy znają rehabilitację społeczną, jest to, są to turnusy rehabilitacyjne, rehabilitacja, rehabilitacja, sprzęt rehabilitacyjny, przedmiot ortopedyczny, środki pomocnicze, również likwidacja barier, zarówno likwidacji architektonicznych tych barier, barier technicznych i w komunikowaniu się. Oczywiście działamy razem z W T Z-ami i przekazujemy fundusze na działanie tych W T Z-ów w Pabianicach i w Konstantynowie Łódzkim. Jeżeli chodzi o wspomożenie w ramach kultury, sportu, rekreacji, środki przekazujemy najróżniejszym stowarzyszeniom. Mamy bardzo ciekawe dofinansowania w ramach pilotażowego programu Aktywny Samorząd. Ten pilotażowy program jest w bardzo ciekawy sposób skonstruowany, bo jeżeli, jeżeli jest na przykład dofinansowanie na komputery i oprogramowanie, to obejmuje na przykład jeszcze dodatkowo można po, później starać się o dofinansowanie do um, odpowiednio naprawy tego sprzętu. Jeżeli staramy się o dofinansowanie na wózki elektryczne, skutery, również można się wkrótce starać o dofinansowanie o naprawę tych wózków, o ile oczywiście będzie wymagało to potrzeby takie. Jeszcze najnowszym programem, który teraz wchodzi, jest tak zwany SAM, czyli samodzielność, aktywność, mobilność i zapraszamy osoby młode o znacznym stopniu niepełnosprawności, które będą mogły korzystać z dofinansowania zarówno do czynszów w mieszkaniach, jak i do dostosowania, czyli dostępności architektonicznej lokali, w których chcą zamieszkać.
Powiatowy Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności jest organem orzeczniczym wydającym orzeczenia dla celów, dla celów pozarentowych. Na podstawie naszych orzeczeń osoby mogą ubiegać się o dofinansowania do, do różnego rodzaju sprzętu rehabilitacyjnego, środków pomocniczych, do różnego rodzaju zasiłków, świadczeń pieniężnych z ośrodka pomocy społecznej. Nasze orzeczenia dają też możliwość zatrudnienia na stanowisku dla osoby niepełnosprawnej, e, uczestnictwa w warsztacie terapii zajęciowej bądź w zakładzie aktywizacji zawodowej. Zespół orzekający mm, wydaje orzeczenia dla osób dorosłych i dzieci. E, Jeżeli chodzi o osoby dorosłe, w przeciągu dwudziestu trzech lat e, istnienia zespołu orzekającego wydaliśmy około trzydzieści tysięcy orzeczeń, na-, e, natomiast dla dzieci około trzech tysięcy. Oprócz wydawania orzeczeń zajmujemy się także wydawaniem legitymacji i kart parkingowych. Rocznie wydajemy około czterysta legitymacji i około pięćset kart parkingowych. Od około roku zajmujemy się także orzecznictwem, y, obywateli Ukrainy, którzy ze względu na trwające tam działania wojenne musieli opuścić swój kraj. Oni także na podstawie naszych orzeczeń mogą ubiegać się o zatrudnienie, mogą ubiegać się o zasiłki różnego rodzaju bądź dotacje i dofinansowania. Y, Zespół orzekający zatrudnia lekarzy specjalistów. Y, Jest to y, lekarz o specjalności neurologii, ortopedii, lekarz psychiatra oraz trzech lekarzy medycyny rodzinnej. Oprócz lekarzy w zespole zatrudnieni są także psycholog, pedagog, trzech pracowników socjalnych i dwóch doradców zawodowych. Osoby te uczestniczą w posiedzeniach składów orzekających. Ich opinie są podstawą do wydania orzeczenia o niepełnosprawności. Orzeczenia wydawane są, y, na czas określony bądź na czas nieokreślony. W przypadku, kiedy wydawane są na czas określony, osoby po upływie okresu ważności orzeczenia muszą stawać u nas na, na komisji po raz kolejny. Kwalifikujemy do trzech różnych stopni niepełnosprawności. Jest to stopień lekki, umiarkowany i znaczny. Tak jest w przypadku osób dorosłych. Natomiast w przypadku dzieci do szesnastego roku życia nie określamy stopnia niepełnosprawności. Dziecko jest albo zakwalifikowane do niepełnosprawności, albo nie.
Każde orzeczenie ze względu na schorzenie jest opatrzone także kodem niepełnosprawności. Mamy jedenaście tych kodów i tutaj również y, zapraszam do zapoznania się z naszą stroną internetową, tam Państwo wszystko znajdziecie.
Dziękuję Państwu za podanie informacji i przybliżenie zakresu działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Dziękuję Państwu za uwagę. Państwa obecność jest zawsze mile widziana. Drzwi Powiatowego Centrum zawsze są dla Państwa otwarte, a wszelkich informacji możecie Państwo szukać i znaleźć je na stronie internetowej p c p r myślnik pabianice kropka p l i na Facebooku Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.